Dzień dobry, witam Was serdecznie na kanale Muzeum Motoryzacji Wena w Oławie. Po raz kolejny nie nadajemy z Oławy, a z przepięknej miejscowości Sępólno-Krajeńskie, gdzie znajduje się brama do przeszłości, bo tutaj są, przenosimy się dosłownie w czasie.
Przenosimy się w czasie.
Tutaj są nie tylko samochody, tutaj są rzeczy, które za chwilę zobaczycie i zaświadczam, że zobaczyć je warto.
Tak, chodź Kamilu, przenosimy się w czasie. Zwróć uwagę na te eksponaty. Tu na przykład masz Playmobil z 74 roku. Jest to początek produkcji Playmobila. No wiadomo, nie u nas, w RFN-ie był produkowany. W Polsce rzadko dostępny, chyba że ktoś miał znajomości, ktoś przywiózł. Masz Playmobil z początku produkcji. Kilka zestawów naprawdę rozbudowane, więc dzieciaki w tamtych latach musiały się cieszyć. No i oczywiście nasze polskie synteza Bydgoszcz, duże Fiaty, traktory. No i chodź, pokażę Ci pokój dziecięcy, bo muzeum podzielone jest na 9 boksów tematycznych. Starałem się to tak poukładać, żeby wystawę nazwać Życie codzienne w PRL. No i tu masz pokój dziecięcy, gdzie gromadzę głównie zabawki. Kolekcja muzeum to jest około 60% nigdy nie otwieranych pudełek, nigdy nie otwieranych rzeczy. Tak jak to się zachowało, tak jak to ludzie zbierali, było dokładnie. Tam masz z 70 roku wanienki do kąpania dzieciaczków, jakieś gry. No ja pamiętam, jak kolega miał kiedyś Commodore i w takiej starej kamienicy mieszkał i dookoła żeśmy go zaatakowali, że obstawili, żeby sobie każdy po kolei grał i ten, który podskoczył na tej drewnianej, ruszającej się podłodze, no to gra przestawała działać, tak? Ta kaseta przestawała nagrywać tam.
No.
No to my wtedy, znaczy ta dana osoba była wykluczona z rozgrywek już, nie?
<laughs> Z kręgu znajomych.
Tak, no. No tu masz Ursusa C325B, czyli to jest taka przejściówka między 28 z 63 roku. Zwróć uwagę na białą kierownicę kremową, jest to też taka rzadkość.
Smaczek.
Tak. Maluszek z 60, mówię, z 89 roku, też bardzo fajny, 37 tysięcy przebiegu. No ale to są te większe rzeczy, a
No tutaj cała ściana z telewizorami.
tak, tu wiesz, to jak w jakimś Peweksie albo gdzieś. <laughs>
<laughs>
A tu wam chcę pokazać, jest myślę, że jedyny w Polsce żuk technicznej obsługi takiej rolniczej. Jest to Tor. Produkowane one były, robione w W POMie, w Obornikach. To był strażacki żuk, ja to przerobiłem, bo tak naprawdę po co mi dwa strażackie żuki? Przerobiłem go właśnie na tą techniczną obsługę rolnictwa, ale w środku mam pełne wyposażenie. I zobacz, i tam jest takie zdjęcie mojego dziadka, bo mój dziadek całe życie w Sępólnie naprawiał rowery.
Mhm.
I to miał taki warsztacik, gdzie nie używał narzędzi, które nie wymagały prądu. No i babcia mi przekazała po dziadka śmierci te narzędzia i stwierdziłem, że stworzę właśnie taki kącik pamięci o dziadku i zainstalowałem to na żuku, ale według zdjęć, tak jak oni to robili tam w Obornikach.
Skąd w ogóle pasja do tego?
Wiesz co, zaraz ci pokażę, dostałem od babci w prezencie na ślub, dostaliśmy z żoną żelazko z PRL-u, nigdy nie używane, nie otwierane w kartoniku i tak stwierdziłem, że będę coraz więcej, coraz więcej, wiesz.
Od żelazka?
Dokładnie, no. Więc uważajcie wszyscy, którzy <laughs> lubicie zbierać, że może się to tak rozwinąć.
Nawet żelazko może być niebezpieczne.
Tak, dokładnie. Tu jest żuczek strażacki, 69 rok, 22 tysiące przebiegu. Do 2018 roku jeździł w podziale tutaj niedaleko i tak naprawdę całe swoje życie spędził w gminie Sępólno-Krajeńskiej, Kamień Krajeński. No tu jest Tomka Graczyka Polonez, ten rajdowy w TVN Turbo był budowany w Kupi Zrób przez Adama Klimka.
Mhm.
To on stoi na razie u mnie. Zobacz, tu jest właśnie to żelazko w oryginalnym pudełku, nigdy nie używane. I to jest w ogóle taki regał, gdzie wszystkie rzeczy są nowe, zapakowane. Tam jakaś maszynka do mielenia mięsa jest jeszcze w papierze takim szarym owinięta. Tu jest w ogóle wózek mleczarza, bardzo rzadkość teraz. To jest faktycznie stworzony z mleczarni wózek, bo zwróć uwagę, że ma felgi takie wzmocnione i to nie, że ktoś sobie to wyspawał, tylko te felgi w ogóle nie mają dziur na szprychy. Więc to takie jest. W Syrence jest nowy, nieużywany go-kart KP6 z silnikiem od WS-ki. Też nowym, nieużywanym. Tu jest dystrybutor do paliwa z lat 50. i co ciekawe ma zachowane bańki szklane. Bardzo często one są już potłuczone, bo to one były w PGR-ach potem gdzieś tam i to się ulegało uszkodzeniu. Tu na przykład jest butla, znaczy wytwornica do acetylenu. Bo tu się wkładało karbid, nalewało się wody i to wytwarzało, tak, reakcja chemiczna i był acetylen wytwarzany. Co ciekawe jest nowy, nieużywany. Dobra, chodźcie dalej. Tu jest łazienka.
No i teraz ręka do góry, kto nie kąpał się w tej wannie.
Tak. Tu macie papier toaletowy, którym idzie zabić, bo on jest, wiesz, taki twardy. Górnopług, babci gacie, dosłownie mojej babci gacie. <laughs>
Ja nie mogę.
Reformy. No a tu jest apteka. Aptekę udało mi się uratować w Kamieniu Krajeńskim. Stała od lat 70. i burmistrz mówił: Marcin, przyjedź, bo to idzie pod siekierę. I udało się uratować. Kolekcję leków kupowałem już dużo, dużo wcześniej, od gościa odkupiłem i się przydała.
Przydała się?
No zobacz, nie? No bo mogłem to tak.
A w tym sensie się przydała. Myślałem, że może, wiesz, jakaś grypa była i...
<laughs> Nie, mogłem to wystawić. Nie, mogłem to, wiesz, wyeksponować teraz.
No.
No i tu też mnóstwo, zobacz, różnych tam mydełek. I staram się właśnie zbierać rzeczy, tak jak Tomek, nowe.
No to jest, powiem ci, rzecz zaskakująca, bo wiesz, w każdym muzeum PRL-u są samochody i...
Tylko tu jest... A tu jest kuchnia.
Chodźcie, chodźcie. Tylko słuchajcie, prawdziwa brama do przeszłości jest tuż obok.
<laughs>
Panie operatorze.
Tu masz maszynę do pisania, na której Janusz Płoński pisał scenariusz do serialu Alternatywy 4. Oryginalny skoroszyt od scenopisu, więc to jest taki, wiesz... Znaczy powstało to na tym wiele różnych dzieł, ale no między innymi Alternatywy 4.
Mhm. Między innymi to.
I wiesz, w każdym takim boksie możesz się przenieść w czasie.
Teraz, proszę Państwa, zaczyna się prawdziwa magia.
Chodź sobie usiądź, zobacz jak wygodnie.
To tak, w Polsce nie ma ani jednej osoby, która nie kąpała się w wannie takiej jak tam i nie ma ani jednej osoby, która w dzieciństwie nie wspinała się po tej meblościance.
Dokładnie. Ale pamiętasz te choinki?
Pamiętam, u mojej babci, u dziadków właściwie były jeszcze takie cukierki zawieszone i myśmy to zawsze kradli.
Był tak, i potem wisiały puste, albo kijek był wsadzany, albo coś.
Puste, tak, no. I jeszcze, ale te same mieliśmy lampki, to są lampki, że jak jedną wykręcisz, to wszystkie...
Tak, zobacz. Weź.
O, gorące właśnie, no.
O, strasznie się nagrzewają. Tu są jeszcze takie świeczki, tylko że tu latem jest tak gorąco, zobacz, na tej hali, że świeczki się wygięły.
A.
No bo kiedyś się przypinało te właśnie świeczuszki, zobacz, na takie żabki. O, bo przedtem nie było lampek, jak miałeś choinkę. Jeśli dlatego się mówiło, że choinka, mamusia, a choinka się świeci.
Tak. I firanki się świecą i...
Tak.
Szklane rybki, jakieś takie, wiesz, bibelociki, to wszystko tu jest. Tu jest bardzo taka stara perkusja, którą pan robił sam, bo w latach 50. tego sprzętu nie szło, nie było możliwości kupna, tak? I muzycy, którzy chcieli gdzieś tam grać na zabawach, musieli sami sobie sprzęt robić. To co, kawkę? W koszyczku?
I ten cukier po prostu.
Tak. Zawsze tylko jedną łyżeczkę, nie? Wsypałeś. Taka miarka. To co, teraz do lekarza idziemy?
Wolałem tego uniknąć, ale skoro tak, to tak. Powiem ci, że nie spodziewałem się, że może coś emocji u mnie więcej wywołać niż motoryzacja.
Że tyle tego jest.
A jednak nawet dla mnie, <laughs> relatywnie jednak młodego człowieka, taki przeskok do przeszłości no jest czymś, co jednak kręci, zakręca łezkę w oku.
No mówię, tu dużo ludzi przychodzi, patrzysz, a łezki po polikach ciekną. No tu masz sprzęt RTV różnego rodzaju. Tu masz, zobacz, ławkę szkolną z dziurą na kałamarz. I tu masz ten kałamarz schowany.
Mhm. Ten kołamarz.
Tu jest tekturowy tornister jeszcze. Tu masz temperówkę taką radziecką do ostrzenia ołówków. Tu masz, o, na przykład fakt, że to już nie jest PRL, to jest 94 rok, ale sprawna gra telewizyjna.
Mhm. U nas była na basenie taka.
No, one w ogóle, wiesz, w dużych miejscowościach albo nad morzem były latem. No, tu jest izba przyjęć.
Tu się zaczyna, proszę Państwa.
Jest dentysta, jest ginekolog. No i też są nowe te wszystkie igły, strzykawki, opatrunki.
No tutaj lepiej, żeby były nowe, nie? A nie używane. <laughs>
Raczej tak, wolę tego. Wiesz, teraz już tego i tak nikt nie będzie używał. Tam masz kaczora bez frytek.
O, poproszę kaczkę.
<laughs> Kaczka, poproszę kaczkę.
Siostro basen. I budka telefoniczna.
Tak, ten charakterystyczny, nie?
Rzecz dzisiaj zupełnie zapomniana.
Głos. Też oryginalna, bardzo fajnie wyremontowana.
Książka telefoniczna w Bydgoszczy.
Co, jeszcze do sklepu wejdziemy, nie?
Tak, do sklepu koniecznie, tylko twój sklep się wyróżnia.
Bo jest pełno.
Bo jest pełno.
Ale znaczy, wiesz, to jest taki bariowy absurd.
O.
Bo masz drzem, masz mięsa, masz cukierki, masz cukier, mąkę, herbaty. Słuchajcie, tu wszystko w tym sklepie to są pełne opakowania. To nie jest nic zasypywane, nawet groszek konserwowy. Wszystko jest autentyczne. Drzem Fordon, miód, wódki, spirytusy, oczywiście ocet. No czego co brakuje, to mięsa, tak? No i tutaj kiełbasa w słoikach, jakieś sardynki. A, znalazłeś 87 rok?
88 jest, ale siódmy, patrzę, pierwsze urodziny miałem w czwartek.
Aha, a tam leży gdzieś 87. Wow. Czekaj, znajdę ten 87. Basia, gdzie ten kalendarz leżał?
No i co jest to ciekawe, co? W dobie, kiedy w sklepach półki są uzupełnione towarami aż po najwyższe piętro, coś takiego robi wrażenie, że kiedyś to wszystko tak wyglądało.
Jaki był ten 87? Tu gdzieś był, tu jest. Tam jest 88. Wow. Nie, bo jest 87.
Tak, ja jestem 8,7. Masz 8,7?
Oczywiście. Mówisz i masz.
Kalendarz z sennikiem. Zobaczmy.
Którego ty się urodziłeś?
7 lipca.
Myślałem, że 22.
No nie, aż tak dobrze nie jest. 7 lipca. 7 lipca również urodził się Krzysztof Skiba. Proszę bardzo, urodziłem się we wtorek 1987 roku. Całe szczęście, że rodzice nie wzięli mojego imienia.
Cyryla.
Tak, nazywałbym się albo Cyryl, albo Metody. No,
Ciekawe, nie?
ciekawe. <laughs> Ciekawe. Ja nie mogę.
No, jeszcze zobaczcie na sufit, nie? Bo brakuje miejsca i wieszam już eksponaty pod sufit. Tam są latające sanki, a tu jest bardzo fajny taki transparent. Kobiety z Malborka, z banku chodziły na pochody pierwszomajowe.
Ale poczekaj jeszcze, klub sportowy Tęcza.
A, no oczywiście, tak, tęcza. Fakt, że replika, ale my co roku mamy w ogóle od miłośników filmów Barei dostałem w prezencie misia, który stoi na zewnątrz i co roku właśnie miłośnicy filmów Barei, taka grupa na Facebooku, przyjeżdżają zrobić odwiedziny u misia. Nie? I stąd właśnie KS Tęcza, to na 40-lecie misia była taka replika zrobiona. Szafa grająca.
Szafa grająca.
No a tu masz mównicę. Mównicę, na której wszyscy komuniści z Sępólna przemawiali. Tak, bo to jest z Urzędu Miasta i Gminy mównica. W naszym prezydium była. Na sali, wiesz, takiej, tej, gdzie rady były miasta. Więc możesz sobie jak komunista prawdziwy przemówić teraz.
Możemy zaapelować do ludu pracującego miast i wsi, aby w wolnej chwili od tej pracy, kiedy potrzebują relaksu, znajdowali go właśnie na naszym kanale, chociaż internet to jest wynalazek wiele, wiele dekad do przodu. Także towarzysze i towarzyszki, pomożecie? Pomóżcie proszę w zdobyciu jak największej ilości subskrypcji. Kliknijcie najpierw ten przycisk, później dzwoneczek, bo nie będzie innych pioseneczek radzieckich, polskich, pięknych, wspaniałych. Jakby tak można było w jednym pomieszczeniu się przespać.
Można.
Można?
Wszystko można, nie? Robiłem jednemu facetowi 40. urodziny w tym pokoju gościnnym. Była wuzetka, była kawa z fusami, czyli taka typowa plujka.
Plujka, tak.
Tak. No. Jesteśmy w stanie prawie każde marzenie spełnić. A pojechaliśmy po niego do Chojnic karetką. I na noszach go przywieźliśmy na 40. urodziny tutaj. Więc wszystko jest do zrealizowania.
Niesamowite. To jest też fajne, że wiesz, niby muzeum samochodów, ale jak różnie można podejść do tego samego tematu.
Dokładnie. Jeszcze właśnie niektórzy zbierają tylko i wyłącznie samochody, jedni zbierają znaczki, inni zbierają zapalniczki, jeszcze ktoś tam zbiera książki, a ja postanowiłem zbierać wszystko.
To był bardzo, bardzo dobry pomysł. A zaczęło się od żelazka.
Dosłownie.
Także jeżeli chcesz mieć chłopa w domu, to nie dawaj mu żelazka.
<laughs> Dokładnie.
To... <laughs>
<laughs> O właśnie.
Nie można chłopa żenić z pracami domowymi, bo z tego później i tak wychodzi, że go nie masz w domu.
Tak. Że go nie masz w domu.
Pięknie dziękuję. Kalendarzyk oddaję.
A.